Halo, halo, dobry wieczór wszystkim. E, Z tej strony Med. Witam Was na kolejnym losowaniu do, już teraz do drugiej edycji turnieju Prownage kropka p l. E, Jest ze mną również drugi administrator N U M, cześć.
Siemanko wszystkim.
E, Przepraszamy za te dwie minuty e, spóźnienia, e, ale musieliśmy przełamać tremę, ponieważ dawno już nie gadaliśmy na wizji i było to dla nas e, bardzo, bardzo no, coś nowego. No, w każdym bądź razie,
Można powiedzieć, że jest ponad dwa miesiące.
no ponad dwa miesiące, no niestety troszkę, troszkę nam to potrwało, e, do, żeby zrobić następną edycję, ale gwarantuję wam, że jeżeli wam, podobała wam się ostatnia edycja, ta będzie jeszcze lepsza. E, tak więc krótko o losowaniu, jak to będzie wszystko wyglądało. E, tutaj mam czternaście drużyn i dwa takie puste losy. E, spowodowane jest to tym, że dwie drużyny nie, wpis-, nie zapłaciły wpisowego. E, i na te dwa puste losy mam nadzieję, że w ciągu dwudziestu czterech godzin na pewno się znajdą dwie drużyny, które, e, które, które wpłacą wpisowe, zapiszą się i, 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 i zagrają, bo mamy dużo, mamy du-, dużo osób do nas pisze, tylko no niestety nie mają akurat tego kluczyka, co, e, który, który wymagamy we wpisowych, także będzie pusta karteczka, to będzie mm, miejsce, miejsce dla tej drużyny, albo jakaś, jakaś nazwa, e, e, drużyny. Tak więc e, zaraz tutaj, tutaj powinny się pojawiać grupy już po pierwszym, mm, po pierwszym przeczytanym, po pierwszej drużynie, którą wylosuję, e, N U M wprowadzi wszystko na Challonge. Jeżeli wpiszcie wykrzyknik wyniki, to wyświetli wam się strona do Challonge, jeszcze chyba do poprzedniej edycji. E, tak więc nie ma co zwlekać.
W tej edycji się dopiero pokaże po dwóch.
Tak, tak. E, nie ma, nie ma co zwlekać.
Takie ograniczenie.
Więc zaczynamy. No może żeby, nie, żeby było widać, to postawię tu kółeczko.
Nie oszukuj.
No nie, nie, no nie będę oszukiwał, wszystko kamera jest na ręce patrzą. Tak więc pierwszą drużyną jest Angry Pandas, która wygrała poprzednią edycję naszego turnieju. Tak więc lądują na pierwsze miejsce w grupie A. Czy Karol już wprowadziłeś to?
Tak, tak, już jest wprowadzony.
Dobra, zobaczmy, czy działa. Eee...
Znaczy jeszcze musi być jeszcze jedna drużyna, wtedy dopiero będzie pokazywał.
Aha, okej. Dobra. Wszystko się wyjaśniło. Więc losujemy tutaj, mieszamy z czy jak, czymś tam po słodyczach. Nieważne. Drugą drużyną jest Chian Butai. Przepraszam, jeżeli będę źle czytał e, nazwy drużyn.
Dobra, teraz już powinno być widać pierwsze dwie drużyny w grupie A.
Eee, nie widać, ale to zrobimy momencik. Zrobimy to chyba inaczej, bo coś się popsuło. Momencik, szybko naprawiamy.
Takie lekkie zaskoczenie, że Angry Panda został wylosowany na pierwszym miejscu. <laughs>
Okej. Mm. Dobra, zrobimy bez wydziwień. Niestety to działało w poprzedniej edycji, teraz nie. Eee, tylko chyba nie wiem, czy dobrze to wpisałeś. Pokazuję na pierwszym miejscu w grupie A dwie drużyny. I już w topa, nie? Dobra. Losujemy dalej.
To jest od challenge, nie ode mnie.
Dobra. E, nie, to wszystko będzie uzupełnione online, to może po prostu e, wylosuję te drużyny, a na koniec wtedy wrzucę na, wrzucę na ekran wszystko, jak to będzie wyglądało, bo nie ma, nie ma sensu czekać.
No tak będzie najlepiej.
A myślę, że też tak, myślę, że też tak będzie najlepiej. E, tak więc wyłączę to z powrotem. Losujemy dalej. Do Karolu to jest tak, że pierwsza drużyna, którą wylosowaliśmy, to zajęła pierwsze miejsce w grupie A, druga drużyna też w grupie A, czy do grupy B trafia?
No tak jak wtedy robiliśmy, czyli po kolei po prostu, czyli to była już druga drużyna grupy A i teraz lecimy jeszcze trzecią i czwartą.
Dobra. Także kolejną drużyną jest Riddick Team. Proszę bardzo. Także kolejna drużyna, która zmierzy się z Angry Pandas w pierwszej grupie, w grupie A. Jakby nie patrzeć, e, myślę, że będą używa- uważani za faworytów. E, jakby nie patrzeć, obrońcy tytułów. Jest pusty los. Tak więc e,
Okej, to zapiszę jako wolne miejsce numer jeden.
tak jest. I w tamto miejsce drużyna, która się teraz za, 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 <clears throat> zapisze, zapłaci wpisowe, dołączy do nas i, i będzie ok. Także lecimy dalej, nie ma co czekać, bo wieczór jest. Niektórzy przez, przerwali specjalnie gry Faceity, żeby obejrzeć e, nasze losowanie. Także na pierwsze miejsce w grupie B ląduje drużyna Anomis. E, oni chyba zmienili nazwę, wcześniej Beast, czy nie? Tak mi się wydaje.
Z tego co pamiętam.
Dokładnie.
Losujemy drugie miejsce w grupie B. Ale teraz szybko idzie. Espatrioci.
Niczym Pendolino.
Espatrioci. Miałem tutaj pozdrowić mojego kolegę. Także pozdrawiam mojego kolegę z drużyny Espatrioci. Jeszcze grał z nami w jeden sześć. Więc jeszcze niedawno, nie? Kiedy graliśmy? W jeden sześć w marcu graliśmy. Więc jeszcze mamy znajomych z tego.
Klasyka.
Losujemy, mieszamy, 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 mieszamy. I kolejna znajoma drużyna, którą też bardzo gorąco pozdrawiamy, Turbo Ptysie. Jeżeli oglądaliście poprzednią edycję, to komentował ze mną również Medi dużą część meczów. I właśnie Medi, Medi jest kapitanem tej drużyny, więc stwierdził, że tak mu się turniej spodobał, że tym razem sam weźmie, sam weźmie udział.
Czas na ostatnią drużynę z grupy B.
Już losujemy Brudne Okna. Brudne Okna to jest dość, muszę powiedzieć, oryginalna nazwa, ale jest, jeżeli chodzi o nazwę drużyn, to jest jeden mój faworyt i, i to, to podkreślę, jak wylosuję tą drużynę.
<laughs> Domyślam się jaka.
Ale, <laughs> no, ale przynajmniej dobrze, bo przynajmniej są polskie nazwy, bo pamiętam, jak losowaliśmy do turnieju jeden sześć, jeszcze nie potrafiłem mówić po angielsku i, i się pamiętam, że, że skup... język mi się poplątał strasznie przy losowaniu. Ale lecimy dalej. E, teraz do grupy C, tak? Pierwsze miejsce, dobrze mówię?
Dokładnie. Pierwsze miejsce grupy C.
E, Optimize Team. Nic, o wielu drużynach nie, też za dużo jeszcze nie wiemy. Nie możemy dużo powiedzieć. Bo możemy się tylko patrzeć właśnie tutaj na, na nazwy. Lecimy dalej. O! Stragan z warzywami. Kolejne bardzo, bardzo, bardzo dobre, bardzo dobra nazwa drużyny. Mi się podoba, muszę przyznać. Czyli mamy brudne okna razem z, z, ze straganem z warzywami. Dobrze myślę? Dobrze patrz, dobrze pamiętam?
Tak, tak, tak.
O, nie.
Yy, nie, nie, nie.
A, kurczę. Ale może, może jeszcze jedna tutaj drużyna w, wpadnie.
Jednak.
E, ta, ta, moja, ta moja ulubiona.
Właśnie to był mój faworyt.
To był twój faworyt. A, to nie, to jeszcze...
Dokładnie.
To jeszcze nie, to nie ten. I ostatnią drużyną w grupie C jest drużyna Pingu Gaming. I teraz no zostały cztery drużyny, łatwo, szybko się e, domyślimy.
Yy, jeszcze jedna do grupy C.
A to przepraszam. A bo zostały, aha, bo zostały cztery drużyny, jeden los, dlatego, tak więc czuję tutaj, na widoku będę, nie wiem, dlatego.
O, to jest mój faworyt. <laughs> Jeden strzał, trzy karetki. I to, to jest moja ulubiona nazwa. To <laughs> muszę powiedzieć, że będę wam bardzo kibicował właśnie za tą nazwę. Dopiero dzisiaj zobaczyłem, że, że się zapisali i, i spadłem z, z krzesła.
Tak, dokładnie, to jest drużyna, która zapisała się dzisiaj i nawet dzisiaj jeszcze wpłaciła wpisowe, więc <laughs> brawo dla nich.
No jest. No także zostały trzy drużyny, jeden wolny los. E, więc jeśli... Od... No już my powinniśmy wiedzieć.
Już w sumie formalność, no ale...
Formalność, czyli w ostatniej grupie zagra E Thunderbolt,
Okej.
pu-, e, jakaś inna drużyna. Tam ktoś napisał, że, że jedna z drużyn wpłaci dzisiaj do północy, więc, e, więc spoko. Więc może to będzie ta drużyna. Nie pamiętam nazwy, niestety, sorry. Też fajna bardzo polska nazwa Pomarańcze. Pomarańcze zagrają w grupie D. I ostatnią drużyną, czyżby Czarny Koń, czy nie, to się okaże. Jest to drużyna Virals. Tak więc już odświeżymy tutaj.
I oczywiście czwarte miejsce to jest drugi wolny los.
Tak, także to wszystko tutaj jest. E, na szybko.
Spróbuję teraz ustawić, żeby było widać wszystko.
Ok, już wam wszystko tutaj pokazuję na ekranie. Także w grupie A zmierzą się drużyny Angry Pandas, Chian Butai, Riddick Team i drużyna, która mm, się zarejestruje, jak naj, która się jak najszybciej e, e, tutaj zgłoszą i zapiszą. W grupie B zagrają drużyny Anomis, S Patrioci, Turbo Ptysie i Brudne Okna. W grupie C zmierzy się Optimist, Optimized Team, Stragan z warzywami, Pingu Gaming, jeden strzał, trzy karetki. I to by było na tyle na, z grupą C. Na grupie D, w grupie D zmierzy się F Thunderbolt, Pomarańcze, Virals e, i jakaś inna, i inna drużyna. E, wszystkie drużyny będą zaprezentowane przed każdym meczem. E, dlatego też prosiłem już wcześniej kapitanów i proszę raz jeszcze o kontakt ze mną na, na, na Steamie, czy też na forum, na, na, na naszym forum prownage kropka p l. E, Dlatego, ponieważ chciałbym troszeczkę się o was dowiedzieć i przed streamami, przed, przed streamami was, was przedstawić i tak dalej. Myślę, że to też będzie bardzo, będzie bardzo fajne, jeżeli będę mógł o każdym z zawodników coś, coś mniej więcej powiedzieć.
E, także byłoby to na tyle, jeżeli chodzi o grupy. Teraz jeszcze przedstawimy troszeczkę informacji na temat samego turnieju. Jeżeli macie również jakieś, jakiekolwiek pytania, to e, śmiało proszę je tutaj teraz zadawać. E, po to teraz jeszcze będziemy.
Mamy również specjalny dział na forum do pytań i propozycji.
Tak, ale tutaj na Twitchu też zawsze można o wszystko zapytać, czy to moderator, czy, czy ja, e, czy też na privie gdzieś do nas też można śmiało uderzyć, na Facebooku. Wszędzie, wszędzie możecie nas e, śmiało e, pytać o wszystko, co chcecie. E, jeżeli chodzi o nagrody, mm, dość, dość późno je, je zaprezentowaliśmy, ale to dlatego, że jeszcze, jeszcze, jeszcze to nie są jeszcze wszystkie nagrody, które będą. E, także może Karol zaprezentuj, e, no, Karol przeczyta po prostu, jakie, jakie nagrody mamy w tej, w tej edycji turnieju.
Okej, jestem pewien, że to był tak najczęściej odwiedzany topik na całym forum, ale przeczytam. Tak więc za pierwsze miejsce będzie serwer na okres trzech miesięcy, dziesięć skrzyneczek Chroma dwójki i oczywiście dziesięć kluczyków. Za drugie miejsce będzie serwer na dwa miesiące, skrzyneczek i pięć kluczy. A za ostatnie miejsce będzie serwer tylko na okres jednego miesiąca, taka w sumie nagroda pocieszenia i pięć skrzynek Chroma.
Czy no za ostatnie miejsce nie, to za trzecie miejsce.
I tak jak powiedział Leszek, to nie są wszystkie nagrody. Słucham?
Mówię, za ostatnie miejsce nie, bo wiesz, ktoś nie będzie grał. Za trzecie miejsce. Ostatnie miejsce na podium.
No dokładnie, pierwsze jedyny ten.
Bo wiesz, no, potem by powiedzieli nam, że na streamie było i co? I teraz chcą serwerek.
Otóż to.
Ale tak więc to jeżeli chodzi o nagrody i będzie, mam nadzieję, więcej. Znaczy, na pewno coś jeszcze będzie w tych nagrodach. E, podczas meczy, mam nadzieję, że w tej edycji mi się to uda zrobić. Nie wiem, czy na fazę grupową, ale na, e, na ćwierćfinały albo półfinały i finał. E, może jakieś, jakieś tam giveawaye, czy jakieś takie inne rzeczy, żeby zachęcić was trochę ludzi na, na streama, czy to w postaci serwera, czy jakichś skinów, skrzynek, kluczyków. Coś na pewno e, tam się jeszcze, tam, tam się jeszcze znajdzie. E, co tu jeszcze mamy wam na pewno do, za, do powiedzenia? O! W poprzedniej, w poprzedniej edycji często zdarzało się tak, że, że administrator, który, który miał pieczę nad meczem, czyli, czyli ja albo Num, albo Medi, e, czasami e, były problemy z pauzami i tak dalej, tak więc e, zrobiliśmy e-bota i będzie wyglądało to tak jak na Faceicie, będzie, nie będzie żadnych problemów. Serwery do, serwery do rozgrywania meczów e, dostarczamy, dogadujecie się na termin wy. Jeżeli termin mi pasuje też, to, to na pewno go skomentuję. A jeżeli, jeżeli nie, no to możemy się pewnie dogadać o, o jakąś zmianę tego terminu. Niestety nie, nie mogę w każdym w każdym zakresie, w, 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 Ale mi się język plącze. Nie mogę niestety każdego dnia streamować, chociaż tak naprawdę bardzo, bardzo bym chciał. I w piątek wieczorem niestety odpada, bo muszę, muszę też iść do pracy. E,
Dużo osób też się pytało, ile będzie miało czasu na rozegranie meczy. Tak więc będzie to raczej tak samo jak w tej poprzedniej edycji, czyli dajemy wam tydzień po prostu na rozegranie wszystkich meczy grupowych i terminy sobie ustalacie sami, my ich nie rzucamy. Jednak jeśli wyjdzie taka sytuacja, że strony po prostu nie potrafią się dogadać, to wtedy my narzucamy termin, no i wiadomo, grać. Dlatego dajemy wam taką dowolność, że możecie sami się dogadać co do terminu spotkania. I oczywiście wszystkie mecze są rozgrywane teraz na naszym serwerze, ponieważ jest tam e-bot i żeby po prostu rozgrywka szła jeszcze bardziej płynnie.
e, s- e, Kira, napisz do mnie na privie, e, to tą kwestię, nie wiem, pogadamy, bo w sumie o tym nigdy nie, nie, nie myślałem. E, Bareton, z każdej grupy wychodzą po dwie drużyny. E, no wiadomo, potem ćwierćfinały, półfinały, półfinały i finał. E, w fazie grupowej gramy mecze B O jeden, w fazie pucharowej gramy mecze B O trzy. E, jakieś kary upomnienia dla niegrzecznych drużyn. E, wiem, że było nieciekawe, ale naj, naj, ja myślę, że po prostu najlepiej będzie mm, zablokować komunikację z innych, innych z, zawodników. E, jeżeli, myślę, że jeżeli będzie jakieś bardzo niesportowe, e, niesportowe zachowanie, to, to będziemy po prostu coś wymyślać na bieżąco, ale, ale nie będziemy tolerować, nie będziemy, tak, tak, nie będziemy na pewno tolerować tych takich sytuacji, co było, co były ostatnio.
Na pewno wyciągniemy z tego wnioski.
Tutaj Poland P zapytał się, jak będą wybierane mapy.
Tak, więc w fazie grupowej po prostu będzie, jest, w puli map jest, jest ich siedem i wiadomo, będzie odrzucanie, znaczy przez odrzucanie zostaje jedna, a w fazie pucharowej najpierw jedna z drużyn wybiera mapę, potem druga, a potem następuje banowanie i z pozostałych trzech znowu jest wybierana dogrywkowa, tak?
Tak jest.
Wszystko bardziej szczegółowo po prostu jest napisane w regulaminie dokładnie, tak nie będę przecież cytował.
Mm, tak, e, czy będzie nagroda dla M V P turnieju? Hmm. Wiesz, to ciężko, zależy, nie wiem jak, czy to jeżeli, w sumie jeżeli miałbym ja wybierać, e, po wszystkich meczach, które będę oglądał, komentował, to może by to miało jakiś sens. E, nie wiem, czy to jakieś zrobić może.
Czyli możemy też wziąć statystyki z e-bota, on tam pokazuje wszystkie sytuacje jeden na trzy, cztery, pięć, jajsy.
Ale... Tak, tak.
Ale nie wiem, nie wiem, bo musimy to zobaczyć, to jest kwestia przyszłościowa.
No, znaczy myśleliśmy o tym w poprzedniej edycji, ale było tyle rzeczy do ogarnięcia naraz, że, że po prostu odpuściliśmy sobie w pierwszej edycji, ale m-, mieliśmy już taki wcześniej pomysł. Mm.
Kamyle, Kamylek tutaj się, mm, się pyta, czy nie jest jedno, odrzucanie, odrzucenie, pik, pik, odrzucenie, odrzucenie. Tak jest, Kamylek, to po prostu o to chodziło. Tak jak wybierasz mapy na Faceicie, identycznie, e, identycznie tutaj. Chodzi po prostu o to, że odrzucenie jest w B O trzy. E, jeszcze w e, Phantom C S. E, jeżeli chodzi o streamowanie, no to nie wiem, no wolałbym, żeby jednak te mecze były tutaj oglądane, bo to robimy to w sumie, nie robię tego dla siebie, robimy, nie mamy z tego żadnych korzyści, robimy to po prostu dla Prownage, żeby rozpromować to, ro-, robić turnieje i tak dalej, i tak dalej, więc nie wiem, to możemy, mówię, osoby, które chcą streamować i tak dalej, może niech się do mnie odezwą, jakoś ogadamy wszystko, pogadamy na ten temat, myślę, że coś się, coś się wymyśli. Nie chcę też z kolei nikomu za-, zabraniać, ale chciałem też, żeby, żeby się dogadać. E, Insider, anty, anty-cheata, żadnego dodatkowego, e, żadnego dodatkowego anti-cheata nie będzie. E, ja mówię, to wszystko, wszystko jeżeli chodzi o, o pikowanie, ma wszystko i tak dalej. Jeżeli ktoś ma, ktoś wątpi, jest napisane w, w, w regulaminie. Wszystko krok po kroku, każdy podpunkt tam jest dość szeroko opisany i dość jasno i szeroko opisany.
Mam nadzieję, że jasne. <laughs>
Pamiętam, ktoś do mnie napisał, się zapytał mnie, czy, czy ten, czy regulamin jeszcze z jeden sześć jest. Ja mówię, no tak, no bo w jeden sześć też robiliśmy turnieje. No, no, przypomnieli nam, żeby usunąć latarkę z, z regulaminu. Nie wiem, czy to zrobiłeś, czy nie.
Tak, tak.
<laughs> A że pamiętajcie, latarki przy rozbrajaniu bomby nie wolno używać. Jest.
Ani tarczy. <laughs>
<laughs> A tarczy też nie. Co jeszcze mogę tutaj... Um, mm, mieliśmy gdzieś napisane. Co to wszystko przedstawić. Eee, w sumie tak, ha, no nie, no chciałem jeszcze przypomnieć, tak jak wcześniej wspomniałem, że to, co my robimy, to nie mamy z tego żadnych korzyści. Wszystko, wszystko przez cały czas mm, od dwa tysiące jedenastego roku organizujemy lany, turnieje online jeszcze w jeden sześć. Teraz zaczynamy też z Counter-Strike'em od tego roku. Robimy to wszystko dla własnej przyjemności. Też siedzę tutaj przed wami i będę siedział, spędzał swój wolny czas, żeby komentować e, dla was, bo uważam, że, że to będzie świetna, świetna pamiątka i frajda. Potem oglądać siebie na YouTubie albo mieć po prostu też jakiś fajny komentarz. E, Do tego, jak się grało. Na, na fazę pucharową też będą różne fajne, fajne rzeczy. Mm, Naprawdę, naprawdę będzie warto dostać się do fazy pucharowej, to wam mówię. E, tak. Insider, tak, demo będzie nagrywane. Wszystko, wszystko jest e, napisane w regulaminie. Tak, każdy mecz będzie na, każdy mecz będzie na YouTubie. E, Z live, z live'a nie, z live'a nie będzie, będzie on potem ucięty właśnie ze względu, bo będę puszczał jakąś muzykę czy coś takiego, to nie będzie ty, tego mojego e, gadania i tak dalej.
No tak jak w poprzedniej edycji, po prostu każdy komentowany.
Ale każdy mecz będzie na YouTubie i tym razem będę starał się od razu po wszystkich streamach je wycinać i up- uploadować, ponieważ ostatnio wszystkie mecze wrzuciliśmy na koniec po turnieju i już wiadomo, mm, cały ten szał z turniejem przeminął i ludzie tego, mm, ci co byli zainteresowani, to przepraszam, jeszcze raz sobie obejrzeli, ale, ale tym razem postaram się to od razu zrobić. Tak samo to losowanie pojawi się pewnie za jakieś dwie godziny może na YouTubie. A, i mecze już będzie można, myślę, że do północy, Karol, tak? Będzie, będą przygotowane, przygotowane tematy na forum i tak dalej. Mm, I będzie już można od jutrzejszego dnia rozgrywać spotkania. Mm.
Dokładnie, dzisiaj do dwudziestej czwartej wszystko będzie rozpisane na forum, tak więc nic tylko się umawiać na właśnie na rozgrywanie spotkań.
Mhm. Chcieliśmy zrobić też właśnie jakieś frag movie z najlepszych akcji z turnieju, tylko z tego poprzedniego turnieju, że jak sobie przypomniałem, ile po prostu tego, tych meczy było mm, i tak dalej, to jeżeli miałbym to wszystko jeszcze raz samemu z Karolem przeglądać, to, e, to było dużo. Tak, o, myślę, że fajnym rozwiązaniem będzie, e, jeżeli to wy będziecie, gracze będą typowali albo widzowie będą typowali jakieś tam akcje. Też możecie sam, sami nam podesłać potem i do takiego frag movie zrobimy. Na pewno będzie przynajmniej jeden z całego turnieju. E, może będą też jakieś mniejsze z fazy grupowej. No ale to nie chcę wam wszystkiego zdradzać. E, Ma być taka, ma być niespodzianka. Kwestia frag movie na koniec turnieju to no, będzie też wiadomo później, e, później po, po turnieju. Ale pod każdym filmikiem myślę, że to będzie napisane, wiesz, no to też można zrobić tak, że na kom- w komentarzach w YouTube'a, z YouTube'a pisać akcję, kto, kto co jak się podobał. Można zrobić jakieś głosowanie tam na, e, na fejsie czy coś takiego i tak dalej, i tak dalej, nie? Wiadomo, wszystkie demka, <clears throat> wszystkie demka też jest obowiązek nagrywania i tak dalej, więc jeżeli będziemy chcieli zrobić frag movie, to właśnie też po to się te demka przydadzą, wiadomo.
Jestem ciekaw, czy tutaj działa nam już Mubot. Nie, coś mi nie chce.
Czy co działa?
Mubot mi nie działa tutaj na, na tym. Ale to zaraz zrobimy inaczej. Ja po prostu rzucę linka. Nie działa. Tutaj macie, e, macie fanpage'a, polajkujcie. Pamiętam, obiecałem, że przy stu pięćdziesięciu lajkach e, będy, będzie serwerek mm, na, na okres jednego miesiąca. Tick rate sto dwadzieścia osiem, więc, więc za, za trzy lajki dosłownie e, e, będzie rozlosowany serwer albo jakiś taki twórczy konkurs na wierszyk, albo coś, coś takiego. <laughs> E, no niestety mówię, nie, muszę naprawić bota, to bo nie robiłem żadnych testowych streamów, streamowałem dwa miesiące temu i mm, to, co dla was przygotowałem, to było intro kinowe, na którym troszeczkę pracowałem z, z moim znajomym Piotrkiem. Mogę wam jeszcze raz zaraz puścić na koniec e, mm, to intro. No bo w sumie, a nie, dobra, za chwilę. Czy jeszcze jakieś, jakieś pytania e, macie do nas? Dobra, to... Kurczę, co ja tutaj nam napróję? Czekaj, jeszcze tutaj damy...
No myślę, że jak ktoś ma jakieś pytania, to po prostu odezwie się do nas na forum, czy to przez Steama, czy Facebooka.
Jeśli chodzi o demka, to wszystko jest napisane w regulaminie odnośnie każdych meczów, ale Karol może jeszcze przypomni, jak to wszystko wygląda z mediami, bo tutaj ludzie zadają um, pytania.
Czyli oprócz tego, że każde spotkanie jest transmitowane przez GoTV, każdy gracz ma obowiązek nagrywania demka i również lider drużyny po zakończonym spotkaniu wrzuca screen statusu oraz ćwiartek i ewentualnie dogrywki, jeśli taka była, do tematu z meczem. I w fazie grupowej nie ma dogrywek, a w fazie pucharowej są. I jest to, wprowadziliśmy lekką zmianę, jest to teraz M R pięć, dziesięć K, wcześniej było M R trzy.
Myślę, że rozwiałem już wszystkich wątpliwości.
Myślę, że tak. Dobra, tak więc e, jeśli nie widzę tutaj już za dużo em, innych pytań, ludzie też e, uciekają tutaj ze streama. E, tak więc prawdopodobnie widzimy się już jutro, bo jeżeli już umówicie się na jutro na, na, na spotkanie, to już jutro będę je komentował. E, tak więc dzięki wielkie wszystkim e, za, za, za uwagę. No i widzimy się już, e, już niedługo.
Trzymajcie się.